czwartego października w Dziennym Ośrodku Socjoterapii dla Dzieci i Młodzieży w Chorzowie odbyło się spotkanie konsultacyjne w ramach programu rewitalizacji dla Chorzowa drugiego. Celem programu jest określenie i zidentyfikowanie problemów dotyczących sfery społecznej, ekonomicznej i przestrzennej Chorzowa drugiego oraz wypracowanie wizji rozwoju dla tej dzielnicy.
Jako osoba, która mieszkająca w Chorzowie i dostrzegająca problemy tej dzielnicy, mnie osobiście najbardziej razi wygląd domów, czy mówiąc ogólnie substancji mieszkaniowej. Jest to efekt chyba wieloletnich zaniedbań w tym obszarze, w tym, w tym kwartale budynków i, i dla mnie jest oczywiste, że komfort życia i jak się żyje w danym miejscu właśnie wynika z tego, że mamy ładne otoczenie, mieszkamy w ładnych budynkach, mamy ładne zieleńce, skwery.
Te problemy dzielnicy nie powstały ani wczoraj, ani dzisiaj. Chcemy wiedzieć, jakie jest poczucie bezpieczeństwa mieszkańców tej dzielnicy. Ale bardzo dobrze się stało, że i Rada Miasta, i prezydent podjęli temat, bo był on od dawna do podjęcia.
Kolejne spotkanie z mieszkańcami odbędzie się dwudziestego piątego października. Celem obu jest dyskusja nad oczekiwaniami mieszkańców oraz poprawą życia w dzielnicy.
Co się zmieni w drugim Chorzowie, bo tu jest tyle do zrobienia po prostu, wie pan. Zrobili jedna ulica, zrobili drugą ulica, powiedzmy teoretycznie, że te główne nazwijmy, a te boczne to idzie nogi połamać, znaczy się Kalidego czy, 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 czy Czerwca.
Urzędnicy mają już pomysły na rewitalizację zaniedbanych terenów.
Na pewno wymiana, powolna wymiana substancji mieszkaniowej, bo tego się nie da zrobić, powiedzmy, na, na, na już, na szybko. To musi być w pewnej perspektywie czasowej się odbywać. Następnie również budowa pewnych właśnie placów zabaw dla dzieci w tych miejscach, gdzie tylko jest to możliwe, ponieważ tu jest również taka potrzeba. Jeśli chodzi o boiska sportowe, czy też mówimy o terenach rekreacyjnych, no więc tu już jakby te zadania zostały podjęte. Już w tej chwili jest ukończone nowe boisko przy szkole, przy Liceum Ogólnokształcącym imienia Ligonia. Jest nowy orlik przy szkole piętnastej, numer piętnaście na ulicy, na ulicy trzeciego Maja. Też praktycznie skończona inwestycja. Powstaje nowy plac zabaw i myślę, że, ta, że, że to, co w tej chwili jest, być może wystarczy, aczkolwiek jeszcze myślimy o jednym boisku bliżej ulicy, bliżej osiedla Pnioki w tych rejonach. Ale to też jest inwestycja być może w, w dalszej perspektywie.